Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Jest dzisiaj drugi dzień świąt, poniedziałek i wybrałem się dzisiaj do lasu. Co prawda tata troszkę się źle czuje, ale ja się bardzo dobrze czułem, więc go wyciągnąłem. Dzisiaj najprawdopodobniej widzimy się ostatni raz w tym roku. Co prawda może jeszcze będę w lesie dać sikorkom jedzenie na tygodniu, ale to już pewnie już będzie wieczór i taka, nie wiem jaka będzie pogoda. Dzisiaj jest świetna pogoda, idealna do nagrania filmu. Co prawda jestem na rowerach, kask zostawiłem. No i słuchajcie, chciałem wam też przede wszystkim za ten rok podziękować za subskrypcję. Naprawdę nie liczyłem, że aż tyle udało się przebić pół tysiąca subskrypcji. Dokładnie już jest 541, więc naprawdę bardzo się cieszę. Uwielbiam nagrywać filmiki. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania moich filmów. Bardzo się cieszę, że tak licznie oglądacie moje filmy. Bardzo też udało mi się w tym roku sezon grzybowy. Naprawdę był rewelacyjny. Szczególnie odkryłem nowe miejsce na podgrzybki, gdzie naprawdę dużo tych podgrzybków nazbierałem. Prawdziwki były bardzo ładne. Wyjątkowo dużo znalazłem też koźlarzy czerwonych, które były dla mnie rzadkością, bardzo wielką rzadkością. A w tym roku też mi się trochę ich udało nazbierać. Jedynie co mnie zawiodło, to w zasadzie te gąski i kurki. Bardzo długo na ten sezon musiałem czekać, no bo praktycznie zaczął się gdzieś na przełomie września i października. Cały październik bardzo mocno było, bardzo mocno sypało tymi grzybami, bardzo dużo było ich. No tak może poza ostatnimi dniami października, no to naprawdę cały październik było tych grzybów masa. No i cóż, no jedynie gąski i kurki słabo wypadły, no. No i w zasadzie chciałem wam też powiedzieć, że już śnieg stopniał praktycznie cały, zobaczcie sobie, o, no już nie ma śniegu. Tak jak wam mówiłem ostatnim razem, że w mieście to tylko miejscami widać trawę, a teraz już zostały tylko zaspy. W lesie to jest tak, że miejscami o tutaj, gdzie był śnieg po kolana, nie ma nic, bo tutaj to ja prawie tego śniegu miałam po kolana, a tam na dole na przykład jeszcze troszkę leży, więc no to widzicie. Ostrość coś nie łapie. Na przykład tam leży, tu nie leży. Słoneczko takie świeci, o.
Jest naprawdę bardzo ciepło. 9 stopni. Znaczy to nie jest jakoś bardzo ciepło, ale wiecie. Naprawdę to jest i tak. W porównaniu do tego, co było. Ja tu ledwo mogłem dojść do tej kapliczki, jeśli chodzi też o śnieg. A dzisiaj to ja rowerkiem tu już jeżdżę bez problemu. Że miejscami to były jeszcze taki lód, ciapa i to trochę się źle jechało. Ech, ale przede wszystkim chciałem Wam życzyć w nowym roku przede wszystkim dużo zdrowia, bo to najważniejsze. Dużo szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń, które tam macie, a na pewno macie. I przede wszystkim, żebyście byli z siebie zadowoleni, żeby się wam wszystko udawało, to co chcecie. Na pewno bardzo liczę na to, że też będziecie dalej tak licznie oglądać moje filmy. Więc naprawdę przede wszystkim chciałbym, że ten rok, który nadchodzi, byłby po prostu lepszy od tego, co jest. Żeby też się ta wojna na Ukrainie skończyła, no bo jednak nie jest przyjemne. Ale zobaczymy, jak to będzie. I to dla wszystkich moich subskrybentów, koleżanek, kolegów te życzenia Wam bardzo serdecznie składam. I dla wszystkich Was z różnych regionów Polski. Patrzcie, jak słońce pięknie zaświeciło. Naprawdę świeci. A więc żegnam się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.